Które miejsce zajął Górnik w drugim roku spędzonym w Ekstraklasie?
Pierwsze.
Tak jest. W którym roku Górnik sięgnął po ostatni tytuł Mistrza Polski?
Tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy.
Tak jest. W osiemdziesiątym Górnik zdobył cztery razy Mistrzostwo Polski z rzędu. Proszę wymienić przynajmniej trzech trenerów, którzy wówczas prowadzili zespół Górnika.
Kostka.
Trzech.
Bochynek. I Piechniczek.
W jakiej pozycji w Górniku występował Łukasz Skorupski?
Bramkarz.
Dobrze. Ilu jest piłkarzy Górnika, którzy strzelili w jednym sezonie co najmniej dwadzieścia ligowych goli?
Cztery.
Bardzo dobrze. A potraficie wymienić kto?
Angulo Lubański.
A może troszeczkę głośniej, żeby inni słyszeli?
Angulo, Lubański, Pol i Zgódczyński będzie?
Bardzo dobrze.
No i mamy w komplecie zwycięską drużynę tegorocznej edycji konkursu Wiedzy o Górniku Zabrze. Powiedzcie, którą szkołę reprezentujecie i przedstawcie się.
No, no reprezentujemy szkołę S P czterdzieści dwa. Ja jestem Wojtek, to jest Piotrek, a tutaj Wiktor.
Panowie, wygraliście tak naprawdę już od pierwszego pytania punktowaliście, będąc cały czas w czołówce. No, podzielcie się uczuciami. Jakie to uczucie być najlepszą drużyną w konkursie Wiedzy o Górniku?
No na pewno to jest radość, że się wygrywa no, już po raz kolejny, a tutaj Wiktor i Piotrek no po raz pierwszy.
Dla ciebie jako kapitana drużyny jest to kolejne zwycięstwo, więc wiedziałeś, z czym to się je, jak wygląda konkurs.
Mhm.
Powiedz mi, jak do niego się przygotowywaliście wspólnie?
Na pewno czytaliśmy dużo książek i w internecie poszukiwaliśmy informacji, jakieś zdjęcia, a poza tym nawet oglądanie meczy może wiele dać. Tam też są na przykład różne osoby, tak, osoby, ciekawostki i to bardzo pomaga.
Ciekawostki.
Czy były pytania, które sprawiły wam jakąś szczególną trudność? Lepiej odnajdujecie się może w tej historii pełnej sukcesów, czy raczej wolicie lata bieżące czy najnowsze?
Ja o wiele bardziej historię.
Nie, mi się wydaje, że ja o wiele więcej wiem o tych teraźniejszych czasach, ale coś tam też umiem z tych dawnych.
Czyli generalnie uzupełniacie się.
Tak.
Tak.
No to gratulacje i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnej edycji. Michał Ukleja oraz Henryk Bąk, organizatorzy konkursu wiedzy o Górniku Zabrze, zabrzańscy nauczyciele. siedemnasta edycja dziś właśnie się zakończyła wielkim finałem na arenie Zabrze, ale widzę, że panowie dość nie macie, że jest was w pasji, aby tę historię, bo tutaj w gruncie rzeczy bardzo mocno akcentowaliśmy historię Górnika, kultywować wśród zabrzańskich dzieci i młodzieży.
No, realizujemy ten projekt już od kilku lat. siedemnasta edycja to już jest szmat czasu. Jest zainteresowanie wśród dzieci, kiedyś jeszcze wśród młodzieży i my miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy również takie turnie, konkursy wiedzy organizowali dla starszych klas, czyli dla technikum.
Panie Michale, przyszły rok to siedemdziesiąte piąte urodziny Górnika Zabrze, więc chyba wszyscy chcielibyśmy, aby ten konkurs wiedzy naprawdę był konkursem takim masowym i by jeszcze ta jego ranga stale, stale wzrastała.
No, jest to nasze marzenie od samego początku. Myślę, że młodzież powinna znać historię Górnika, bo takiej historii chyba nie ma żaden polski klub i tutaj wszyscy musimy się zgodzić. Ale też teraźniejszość, więc mam nadzieję, tak jak kolega powiedział, że uda nam się w następnym roku to rozwinąć na, na miarę tego siedemdziesięciopięciolecia Górnika.